Dzisiaj trochę o perfumach niszowych. Czym są oraz od czego zacząć swoją niszową przygodę. E, najlepiej chyba jak zaczniemy od tego, czym są perfumy niszowe. Otóż trudno naprawdę powiedzieć, gdyż wydaje mi się, że nie ma jakiejś jednej, jednej definicji perfum niszowych. E, podejrzewam, że dla każdego z nas będzie to znaczyło trochę co innego. Wiecie, spotkałem się z nazwaniem na przykład Lalique Encre Noire perfumami niszowymi tylko dlatego, że pachną inaczej niż to, do czego przyzwyczaił nas mainstream. Można i tak. W takim razie, czym jest nisza? Otóż wydaje mi się, że najprościej jak się da, są to perfumy, których, które raczej nie są dostępne w największych drogeriach oraz w perfumeriach sieciowych. Um, chociaż to bardzo duże uproszczenie, bo na przykład w Sephorze czy w Douglasie możemy znaleźć perfumy chociażby od Etat Libre d'Orange, od Serge'a Lutens, by Kilian, Juliette Has a Gun, um, a to są raczej marki ogólnie, ogólnie uważane za niszowe. Także mimo że ta definicja może częściowo prawidłowa, to raczej niekompletna. W takim razie co? No, pachną inaczej? Generalnie tak, aczkolwiek nie zawsze. Możemy znaleźć marki perfum niszowych, które owszem są dla naprawdę wąskiego grona odbiorców, na przykład BeauFort London, których perfumy są naprawdę, naprawdę odważne, są to mocne i ciężkie kompozycje, ale mamy na przykład Creeda i mamy na przykład Jo Malone. A no właśnie, co do Jo Malone, no to nisza czy mainstream? I tu dochodzimy do kolejnego problemu. Otóż marki niszowe przez wielu są rozumiane, mogą być tak rozumiane, jako marki, które produkują bądź zaczęły wyłącznie od produkcji perfum. No i taki Dior nie jest marką niszową, no bo jest marką modową, a perfumy produkuje przy okazji. Tak samo Bentley, który jest marką samochodów. Lalique jest producentem kryształów. A Jo Malone? Jo Malone jest to marka perfumowa od samego początku istnienia. Chociaż mi osobiście trudno jest nazwać Jo Malone niszą, może ze względu na jej popularność i dostępność, rozpoznawalność, no, ale chyba powinienem, co? Nie wiem. Pisze się też, że są to zapachy drogie, tworzone z bardzo wysokiej jakości składników, naturalne. Bzdura. Totalna bzdura. No, może nie totalna, bo owszem, są to zazwyczaj perfumy drogie i są oczywiście marki, które produkują perfumy naturalne. Um, Są, są też marki perfum, które tworzą perfumy z najwyższej jakości składników, oczywiście, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy, nie można powiedzieć, że tym właśnie charakteryzuje się nisza. Weźmy chociażby perfumy stworzone z jednej lub z kilku tanich molekuł, na przykład markę Zarkoperfume, markę Escentric Molecules i ich słynne S-, Molecule zero jeden, które jest czystym I S O E Super albo I S O Gamma Super, jakąś pochodną I S O E Super, e, czyli właściwie są to perfumy stworzone z jednego składnika. No, czy, czy na przykład Baraondę od Nasomatto. Przepiękne perfumy, a no. Znaczy, jeśli chodzi o Baraondę, no to nie jestem oczywiście żadnym ekspertem, nie jestem <laughs> zawodowym perfumiarzem, ale no czuć, że są to, są to perfumy proste w konstrukcji, a na potwierdzenie tego zapraszam do odwiedzenia bloga Perfume Craft, podlinkuję gdzieś tam w opisie. Em, bardzo polecam bloga, jest, e, prowadzony ze szczerą pasją, świetny, naprawdę można znaleźć wiele, wiele przydatnych informacji, szczególnie jeśli jest się zainteresowanym tworzeniem perfum, ale nie tylko. E, także no, podlinkuję wpis o Baraondzie, ale polecam całego bloga. E, w ogóle jak coś, to wszystkie nazwy perfum oraz, e, marek perfum i to, o czym mówię, staram się raczej linkować w opisie, także jak coś, to sobie zajrzyj. E, mamy jeszcze Private Collections albo Boutique Collections marek mainstreamowych. E, mamy na przykład, e, Private Blend Toma Forda, Les Exclusifs de Chanel, em, La Collection Privée Diora. E, to nie nisza, no. Po prostu. To bardziej perfumy luksusowe, ale nie nisza. E, mamy też dużo kłopotliwych marek, takich, e, które nie pasują nigdzie, <laughs> jak chociażby Guerlain. E, zapewne znacie markę Guerlain. E, założona w dziewiętnastym wieku marka zaczęła od produkcji perfum. Aktualnie również zajmuje się chyba głównie produkcją perfum, no ale jest bardzo znana, szeroko dostępna. No i jest to nisza czy mainstream? Podobnie Caron. Nisza czy mainstream? Podobnie, ale na odwrót, e, Comme des Garcons. E, jest to marka modowa, e, ale tworząca bardzo oryginalne, często awangardowe i raczej trudne w odbiorze perfumy, e, dostępne tylko w perfumeriach niszowych. Także Comme des Garcons, nisza czy mainstream? Masakra, co? I jako że nie ma je-, żadnej oficjalnej definicji perfum i marek niszowych, to jest to kwestia dyskusyjna i uważam, że każdy może sobie zdefiniować niszę tak, jak mu się podoba. Tyle. I jeśli ktoś chce uznawać Lalique za niszę, to dlaczego nie? Tom Ford to dla, dla ciebie nisza, to czemu nie? Coś pachnie inaczej, to dla ciebie nisza. Luz. Rób ta, co chce ta. Czym są dla mnie perfumy niszowe? Nie wiem, nie potrafię powiedzieć. Na potrzeby tego filmu przyjmijmy, że to po prostu perfumy nieco inne, nie tak z-, nie tak szeroko znane, e, nie tak szeroko dostępne. Dla kogoś, kto chce pachnieć inaczej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na ulicach.
Niech będzie tak. Zatem jeśli jeszcze nie zacząłeś ani nie zaczęłaś e, przygody z perfumami niszowymi, to od czego zacząć? No, nie proponuję zaczynać raczej z grubej rury i zaczynać e, od chociażby e, wcześniej przeze mnie wspomnianej marki BeauFort London. E, do tego dojdziecie z czasem. E, chyba że chcecie pachnieć wędzoną limonką i prochem strzelniczym, to spoko, ale ja tylko proponuję i ostrzegam, żebyście się przypadkiem do niszy nie zrazili, bo byłoby to przykre. Nie warto. Nisza jest super. No, w takim razie myślę, że zaprezentuję Wam dziesięć perfum, od których warto rozpocząć swoją niszową przygodę. Dodam tylko, że nie jest to żadna topka. Perfumy nie są w żaden sposób posegregowane. Jest to po prostu, po prostu lista i liczby nie mają tu znaczenia. Jeszcze jedno. Jako że siedzę głównie w perfumach męskich i uniseksowych, to na liście będą perfumy męskie i uniseksowe. I raczej po jednej pozycji z marki, z którą uważam, że na, najlepiej, najbardziej warto się zapoznać. Bo taki na przykład Creed, Montale czy Maison Francis Kurkdjian um, mają ogrom pozycji, które pasowałyby na, na tą listę, które by się wpasowały w tą listę. Um, pozycji wyjątkowych i raczej łatwych w odbiorze. Um, no ale, ale nie, no nie. Nie ma co przesadzać, no bo lista mogłaby być wtedy dużo, dużo dłuższa, a też nie o to chodzi, żeby ten film trwał dwie godziny, prawda? No. Będą to również perfumy raczej dostępne i możliwe do powąchania w naszym kraju. Nie będzie to raczej nic specjalnie egzotycznego. Jako pierwszy na liście będzie Creed Aventus. No. Ktoś jeszcze nie zna Aventusa? Są to chyba jedne z najpopularniejszych perfum niszowych wszechczasów, a przynajmniej tak mi się wydaje. E, bardzo męskie, owocowo-szyprowe perfumy. W otwarciu mamy kwaśne owoce, bardzo orzeźwiające jest to otwarcie, mamy ananas, porzeczkę, jabłko, cytrusy. Otwarcie jest raczej uniseksowe, ale im dłużej jest na skórze, tym bardziej, bardziej pokazuje, że skierowany jest głównie do mężczyzn. No, wychodzi sporo drewna, mchu dębowego, raczej czyste piżmo, trochę dymu, trochę wanilii i to tyle. I szczerze Aventusa uwielbiam. Po prostu uwielbiam te perfumy. E, sprawdzają się dobrze w każdej sytuacji, pachną wyjątkowo, pachną pięknie, pachną bardzo męsko. Jeśli to dla kogoś istotne, to kobietom się podoba. E, minusem jest cena, ale no cóż. E, poznałem dużo klonów Aventusa, ale żaden nie pachnie tak jak on. Żaden nie jest w tak wyjątkowo, wyjątkowy sposób lekki, tak orzeźwiająco owocowy, żaden nie pachnie tak elegancko, ekskluzywnie, świeżo.
Żaden, po prostu żaden. No. I od perfum tych zaczęła się moja fascynacja niszą. Od tych oraz od kolejnych na liście. A kolejny na liście jest Black Afgano od Nasomatto. Jest to zupełnie inny świat niż Aventus. Jest to zapach zdecydowanie trudniejszy w odbiorze. Jest to bardzo ciężki, bardzo mocny i upojny zapach. Nie wyczuwam tu raczej podanych w nutach konopi czy haszyszu, bo nie wiem, jak pachną, ale wyczuwam tu natomiast bardzo dużo dymu oraz bardzo dużo żywicznej słodyczy. Ciężko mi tu wyszczególnić jakieś nuty, które wyczuwam, dlatego nie wiem, co jeszcze mógłbym, mógłbym o nim powiedzieć, poza tym, że jeśli nie są straszne ci ciężkie perfumy, to warto je sprawdzić. Jest ciekawie i jest inaczej. Na miejscu trzecim mamy... To nie jest miejsce trzecie, po prostu jako trzeci na liście jest Baccarat Rouge. Dodam tylko, że warto, warto rzucić okiem również na inną pozycję tej marki, na Oud Satin Mood. Ale jeśli chodzi o Baccarata, to są to ostatnio perfumy, mam wrażenie, coraz bardziej popularne. Mnie nie zachwyciły za pierwszym razem, ale im częściej je noszę, tym bardziej je doceniam. I pod żadnym pozorem nie są to perfumy naturalne. Pachną bardzo syntetycznie, ale to, to, to fajne. Mi się, mi się to podoba, szczerze mówiąc. Najważniejszymi i najbardziej wyczuwalnymi składnikami według mnie jest pachnący jak wata cukrowa albo palony cukier etylomaltol oraz ambroksan, który ma imitować zapach ambry. Do tego mamy sporo szafranu, jakieś drewno, trochę czegoś, co pachnie jak lateksowe rękawiczki e, oraz coś, co ma imitować zapach jaśminu. Najprawdopodobniej jest to dihydrojasmonian metylu, trudna nazwa, szerzej znany jako hedion. Łatwa nazwa. Hedion pachnie trochę jaśminowo, ale bardzo lekko, zwiewnie, czysto, transparentnie. I takie właśnie są te perfumy, takie transparentne, tworzą aurę wokół noszącego. Trudno mi to opisać, warto spróbować. I nie przesadzajcie, nie przesadzajcie z aplikacją, bo to mocna rzecz. Kilka strzałów wystarczy, naprawdę, nie przesadzajcie. Pachną niesamowicie uzależniająco i osobiście uwielbiam je nosić. Kolejny jest Enchanted Forest od The Vagabond Prince. Jest to piękna rzecz. Lista nut jest ogromna, bardzo długa, ale zapach jest raczej, raczej prosty. Według mnie pachnie po prostu jak rozgnieciona w dłoniach czarna porzeczka wraz z liśćmi. Nieco zielony jest ten zapach przez to. I tyle wystarczyło, aby perfumy te stały się moimi ulubionymi perfumami. Zawsze jak je wącham, przywołują mi we mnie miłe wspomnienia z dzieciństwa i wyjazdy na działkę u babci. W dodatku miałem je na sobie w dniu, w którym poznałem moją narzeczoną, także kojarzył mi się naprawdę, naprawdę dobrze, <laughs> naprawdę niesamowicie i pachną dla mnie wręcz magicznie. I domyślam się, że nie każdy będzie miał takie skojarzenia, ale nie zmienia to faktu, że jeśli lubicie zapach porzeczki, to wydaje mi się, że ciężko będzie o cokolwiek lepszego.
Kolejny na liście jest Reflection Man od Amouage. E, nie wiedziałem, jakiego Amouage'a tu umieścić, zastanawiałem się bardzo nad Opusem dziesiątką, e, który jest moim ulubionym Amouage'em, ale padło na Reflection, bo są to perfumy naprawdę bardzo dobre, wyjątkowe, ale również i raczej łatwe w odbiorze. E, tak. Bardzo eleganckie i mimo nazwy Men, e, w na-, w nazwie, <laughs> e, spokojnie może być uniseksem, bo jest, jest bardzo kwiatowo i drzewnie. E, bardzo kwiatowo, trochę drzewnie, głównie kwiatowo. E, mamy tu głównie neroli, mamy piękny, nieco upojny jaśmin i korzeń irysa, który powoduje, że zapach jest, jest pudrowy, całkiem mocno pudrowy. Poza tym wyczuwam tu trochę tonkowej, kumarynowej słodyczy kojarzącej się może z cynamonem. E, no, w bazie, w bazie dopiero staje się bardziej męski, e, bardziej drzewny, e, jest bardzo gładki. No nie wiem, to, to, ale ta baza raczej męska nie przeszkadza mi, wydaje mi się, że nie przeszkadza tym perfumom w byciu totalnym uniseksem, także polecam również kobietom. Kolejny jest Honey Oud od Montale. I tu dopiero miałem problem, bo Montale ma naprawdę, naprawdę dużo perfum w swojej bazie. No, w bazie Fragrantiki jest ich sto czterdzieści jeden. Na chwilę obecną, możliwe, że gdy to wrzucam, jest ich jeszcze więcej. No, ale Honey Oud jest według mnie najlepszą pozycją od Montale, przynajmniej z tych, które udało mi się poznać. E, mamy miód, wanilię, cynamon i oud, który jest tu raczej, raczej drzewny, nie jest jakiś specjalnie wymagający. Zapach jest gęsty, mocny, ma świetną trwałość, świetną projekcję. Em, jest słodki, no, ma honey w nazwie, musi być słodki, ale nie aż tak, w sensie nie jest, nie jest za słodki, słodycz nie jest, y, nie jest taka ulepna i klockowata, jak to bywa u Montale. W ogóle zapach nie jest, nie jest takim, takim klocem po prostu. E, ta słodycz jest cały czas kontrowana, y, raczej wytrawnym drewnem agarowym, żywicą agarową. E, no i mimo, że czuć tu bogactwo składników, to nie sprawia wrażenia przeładowanego, jak dużo pozycji od Montale. Także polecam z całego serca. Kolejny będzie Like This od Etat Libre d'Orange. I jest to dosyć dziwny twór. E, kojarzy mi się on bardzo jesiennie, dzięki nutom dyni i nutom kocanki slash nieśmiertelnika. E, nieśmiertelnik pachnie tak warzywnie, trochę rosołowo według mnie i no on jest taki warzywny, właśnie jest ta dynia, jest taka jakby pietruszkowo-marchewkowa nuta, do tego mamy imbir, ale raczej nie taki świeży, wiercący, świdrujący w nosie, a bardziej Taki jakby kandyzowany, łagodny imbir. E, mamy mandarynkę, a konkretniej wydaje mi się, że jej skórkę, em, przyprawy korzenne i według mnie, mimo braku w spisie nut, również jeszcze trochę ziołowej, świeżej lawendy. I uważam, że świetnie i bardzo trafnie opisał je Pirat na swoim blogu Perfumomania. Em, linka podam w opisie. E, Pirat już chyba, chyba nie pisze recenzji, ale może, może kiedyś zacznie jeszcze. Byłoby spoko, bo pisze naprawdę dobrze. Nieistotne, w każdym razie polecam. Kolejna pozycja to Musc Ravageur od Frederica Malle. E, Są to piękne, nieco jadalne, kojarzące mi się raczej ze świętami perfumy. Mamy mandarynkę, cynamon, goździki, wanilię, tonkę. E, może brzmi to dosyć typowo i niezbyt ciekawie, ale mamy tu coś jeszcze. Mamy taki zwierzęcy, brudny twist, <laughs> który... No, nuta ta kojarzy mi się nieco, nieco z takim starym moczem. Um, ale nie ma się co bać. Może brzmi to strasznie, ale naprawdę jest ona tylko w tle i dodaje według mnie tym perfumom to pazura i charakteru i sprawia, że są one naprawdę wyjątkowe i bardzo dobre. W starszych formulacjach perfum było, było nieco inaczej. Te nuty, drze- nuty drzewne, nuty animalistyczne, zwierzęce były, e, były głośniejsze, były bardziej na pierwszym planie. Teraz są, teraz jest to zapach raczej, raczej ugrzeczniony i jak najbardziej noszalny. Także polecam, bo to piękne, otulające i ciepłe perfumy. Zbliżając się do końca, kolejne perfumy, które Wam polecam, to Mephisto od Xerjoffa. Odsyłam do mojej niedawnej recenzji tych perfum, opisałem je tam dokładniej. A tak w skrócie, to piękne, świeże, takie musujące, doprawione kwiatami e, perfumy, cytrusowe perfumy. E, mające jedno chyba z najpiękniejszych otwarć, jakie kiedykolwiek dane mi było powąchać. Także sztos. Ostatnia pozycja na liście wędruje do perfum marki Parfums de Marly i wędruje do Carlisle. Uważam Carlisle za najlepszą, najbardziej dopracowaną, najbardziej kompletną pozycję od Parfums de Marly, ale też jest to chyba najdroższa i najciężej dostępna pozycja tej marki, więc um, równie dobrym wyborem z tej marki będą chociażby Ocean, Habdan, Layton i Herod chociażby, ale dzisiaj o Carlisle. Wyczuć w nim możemy nuty drzewne głównie, poza tym mamy jabłko, wanilię, szafran, sporo przypraw korzennych, tonkę, e, bardzo dużo nut balsamicznych, ale to już bardziej w bazie. E, kojarzy mi się nieco z zapachem szarlotki podanej z lodami waniliowymi, także jest, jest miło, jest naprawdę fajnie. Jest ciepły, słodki, otulający i taki po prostu ładny. I to by było na tyle. I lista mogła być spokojnie dwa, trzy razy dłuższa, ale no nie ma co przesadzać. I No. I byłoby fajnie, jakbyście napisali w komentarzach, czym jest dla Was nisza perfumowa, jakie perfumy możecie polecić na początek niszowej przygody, co myślicie o markach typu Guerlain, Caron, Comme des Garcons, czy to Jo Malone. No, także piszcie, piszcie co chcecie. Dzięki za dotrwanie do końca i pozdrawiam, pa pa.